Jest to wiadomość skierowana do wszystkich. Nie macie pojęcia, bo skończyłem tutaj ten film o ukrywaniu się przed państwem polskim. No, skończyłem kręcić. Tutaj chciałem się na to krzesło wgramolić. Tu na to krzesło takie hotelowe się musiałem wgramolić, wiecie, o takie wysokie krzesło. I tak tutaj siedzia, siadałem tu do tego stołu, a miałem włożony telefon. O, ten telefon miałem. Zahaczyłem tutaj o, o ten stół, to o mało co mój telefon no, nie skończył śmiercią naturalną albo tragiczną tu na podłodze. Więc no, wyjąłem telefon, teraz sobie he, he, herbatkę tutaj. To, to jest czyjaś, a ta jest moja. Więc tutaj jest, nie wiem, czy będzie widać, o, o, to, to jest mój telefon i, i tu, tu na tym telefonie są trzymane różne ważne informacje zagraniczne. O to chodzi. I kilka razy mówiłem państwu polskiemu, że, że ma się trzymać z daleka o, od tego telefonu, a państwo polskie jednak go pochwyciło yy, i siłą fizyczną państwo polskie odebrało mi, mi ten telefon. I to było ym, taki komisariat, czy to jest komisariat? To jest pokój sto dziewięć na pierwszym piętrze w budynku sądu rejonowego yy, Wrocław Krzyki. Tam jest pokój sto dziewięć, tam na, na takim rogu yy, taki nieopisany pokój. To tam jest kanciapa milicjantów sądowych, milicjanci sądowi, to tam mi o, o, odebrali mi ten telefon. A tu, tu właśnie na tym te- telefonie są, są trzymane ważne informacje y, międzynarodowe, y, niedostępne dla państwa polskiego i państwo polskie nie ma nic do tego telefonu, więc o, ten telefon o, o, o mało co mi z kieszeni mi, mi, mi nie wypadł, więc muszę dbać o, o mój telefon. Dobrze, więc teraz tutaj tak się, się, ukry, się ukrywam przed państwem polskim. Dzięki.